Na zegarach 8:30 mówią o przedsiębiorczości i zachęcają swoich rówieśników do tego, żeby przedsiębiorczością się zainteresować. Zgodnie z zapowiedzią w naszym studiu koordynatorzy projektu w ramach Olimpiady Społecznej Zwolnieni z Teorii Wojciech Graczyk i Mikołaj Sowiński, Zespół Szkół Ekonomicznych w Poznaniu i 10 LO w Poznaniu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Projekt Postaw na przedsiębiorczość. Co się kryje tak naprawdę za tym hasłem?
Postaw na przedsiębiorczość jest to projekt społeczny, który ma na celu popularyzację przedsiębiorczości wśród młodzieży w wieku licealnym.
Czyli tak naprawdę chodzi o to, żeby młodzież zainteresować rozwojem własnego biznesu, własną działalnością gospodarczą?
Tak, natomiast nie tylko. Chodzi o to, żeby poznali też, jakie są plusy i minusy założenia własnej firmy oraz prowadzenia jej.
To obok zajęć z przedsiębiorczości, bo takie przecież w szkołach są. Czy są niewystarczające?
Tak, nie są wystarczające, zdecydowanie nie. Jest to jedna godzina w tygodniu i często tylko w pierwszej klasie, więc tych zajęć jest zdecydowanie za mało.
Ruszyliście z projektem Postaw na przedsiębiorczość. Co w ramach tego projektu się dzieje?
W ramach tego projektu właśnie robimy takie trzy główne rzeczy. To są przede wszystkim właśnie te prelekcje w szkołach. Też jest taki atut, że jest ta prelekcja i warsztat na takim spotkaniu. Do tego też robimy wywiady na YouTubie z praktykami biznesu, z przedsiębiorcami oraz też prowadzimy własnego bloga.
Prowadzicie bloga, są filmiki na YouTubie i są spotkania w szkołach. Jak wygląda kwestia tego, kogo zapraszacie, kto pojawia się na tych warsztatach? To są przedsiębiorcy z Poznania, z całej Polski? Jak to wygląda?
Okazuje się, że najczęściej są osoby z Poznania, które prowadzą różnego rodzaju biznesy, bo są i typowo z branży rozwoju osobistego, z tego, jak prowadzić własną firmę. Natomiast są osoby z branży informatycznej, z bardzo, bardzo wielu branż, przez co się uzupełniają i przekazują swoje własne doświadczenie.
To o co pytają na takich prelekcjach, spotkaniach w szkołach wasi rówieśnicy, te osoby, które prowadzą biznes?
To przede wszystkim wydaje mi się, że można coś samemu kreować, a niekoniecznie iść na ten etat i pracować dla kogoś, że można być panem swojego losu, że można budować, poznawać nowych ludzi, realizować to wszystko według własnej idei.
Moim zdaniem również to jest takie pewne zderzenie z rzeczywistością, ponieważ ludzie wchodzą w ten wiek dorosłości i teraz są takie dwie drogi. Albo iść we własny biznes, własna firma, albo być na etacie, pracownikiem etatowym. I teraz jest taki dylemat, co jest dla nich lepsze, jakie są atuty oraz przeciwwskazania, minusy obu tych dróg.
No, to jest zrozumiałe, że wy stawiacie na przedsiębiorczość, czyli podejrzewam, że docelowo wybieracie tą drogę własnego biznesu na przyszłość.
Tak jest.
Powiedzcie, skąd tak naprawdę w was się zrodził ten pomysł na ten projekt i na tego typu działania? Znaczy mówiliście, że oczywiście w szkole są niewystarczające te zajęcia, ale jesteście z dwóch różnych szkół. Jak to się stało, że w ramach Olimpiady Zwolnieni z Teorii postawiliście na przedsiębiorczość?
Myślę, że to głównie wywodzi się z naszych pasji i zainteresowań, ponieważ od jakiegoś czasu już interesujemy się tym biznesem, przedsiębiorczością, też otaczamy się takim środowiskiem, które jest właśnie takie. No i myślę, że głównie stąd wywodzi się ten projekt i też z chęci takiego działania, z chęci wzbogacania innych i dzięki temu wzbogacania też siebie.
Sporo pracy was kosztuje ten projekt, no bo przecież normalnie uczestniczycie w lekcjach, normalnie macie sprawdziany, a obok tego tak naprawdę mnóstwo właśnie tych spotkań, warsztatów, prelekcji, filmików na YouTubie.
Tak, zdecydowanie tak. Jest to bardzo długo, bym powiedział. Ja poświęcam, nie wiem jak Mikołaj, ale około nawet niekiedy 5 godzin dziennie na ten projekt. Czy to na przykład umówienie się z jakimiś redaktorami w radiu, czy sprawy związane z umówieniem się z przedsiębiorcami na prelekcje, wywiady, żeby napisali również post, znaczy wpisy na blog. To wszystko są bardzo czasochłonne zajęcia, takie organizacyjne stricte.
Czy wy też uczycie się przez to, będąc koordynatorami tego projektu?
Oczywiście to jest właśnie inicjatywa skierowana przede wszystkim na wzbogacanie innych o tą wiedzę praktyczną, biznesową, ale oczywiście też my się wiele uczymy podczas organizacji tego projektu. A jeszcze ja bym chciał dodać, że to jest ciężka praca, no nie oszukujmy się, bo działamy w ramach tej idei, a jak komuś przyświeca idea, to pracuje o wiele więcej, ale również świetnie się przy tym bawimy i to jest, myślę, że kluczowe w tym wszystkim.
Bywały zaskoczenia w trakcie realizacji tego projektu? W trakcie jakichś spotkań albo warsztatów?
Zaskoczenia to może nie, natomiast ciągle są jakieś wyzwania. Co chwilę widzimy jakieś możliwości rozwoju, doskonalenia tego projektu, więc ten też czas na refleksję oraz na wdrożenie zmian też nas kosztuje trochę czasu, ale przy tym, tak jak Mikołaj wspomniał, dobrze się bawimy. To jest dla nas taka też zabawa, kreacja pewnych rzeczy, pewnej idei.
Co się tak naprawdę dalej z tym projektem będzie działo? Bo realizujecie go w ramach Olimpiady z Teorii, czyli tutaj jest nastawienie rzeczywiście na tą praktykę. I jak to będzie wyglądać dalej, kiedy ta olimpiada się skończy, kiedy ten projekt dobiegnie końca? Czy on nie dobiegnie końca?
Szczerze, <laughs> możliwe, że no, chcielibyśmy, aby nie dobiegł, no ale niestety nie oszukujmy się, on w końcu dobiegnie końca. Ale to jest bardzo ciężkie pytanie, ponieważ no, Trudno na nie odpowiedzieć. Ja osobiście chciałbym ten projekt dłużej tworzyć, chciałbym go rozwijać, chciałbym go skalować, aby był on i działał na większą skalę. Zobaczymy, w jakiej formie, ale tutaj od siebie mogę powiedzieć, że na pewno chcemy to zrobić. W zespole są też takie postawy, ale aby dalej go rozwijać, no w jakiej formie to zrobimy, zobaczymy.
Zespół ludzi, czyli jest was więcej niż tutaj w studiu, wasza dwójka.
Tak, tak.
Ile osób się...
Łącznie mamy 9 osób w zespole, dodatkowo jeszcze mamy swojego mentora oraz opiekuna projektu.
No to jest mała grupa ludzi, która stawia na przedsiębiorczość. To gdzie teraz najbliższe warsztaty, prelekcje, jakie najbliższe plany na te miesiące do końca roku?
Na te miesiące przede wszystkim w 10. Liceum Ogólnokształcącym, w drugim LO, a także w Zespole Szkół Ekonomicznych.
No to tam młodzi będą namawiać swoich rówieśników do tego, żeby postawić na przedsiębiorczość. To rozumiem, że jak skończycie szkołę, to już tylko własna firma, własny biznes i co najwyżej spotkamy się już tylko w tym kontekście później.
Mam nadzieję.
Właśnie ja myślę, że to jest trochę zwodnicze podejście. Myślę, że mimo wszystko na początek warto iść na ten etat i zobaczyć, jak to jest od środka. Zobaczyć, jak właśnie osoby, nasi liderzy w zespole się zachowują, uczyć się od nich, a dopiero kiedy mamy te właśnie zasoby wiedzy, to wtedy startować z własną działalnością, bo myślę, że wiele osób tak podejmuje taką decyzję, że od razu własna działalność, no a się nie udaje przez to i to może być właśnie taki strzał w stopę dla takiego młodego przedsiębiorcy.
No i takie cenne rady od koordynatorów projektu Postaw na Przedsiębiorczość w studiu o poranku Wojciech Graczyk z Zespołu Szkół Ekonomicznych w Poznaniu oraz Mikołaj Sowiński z 10. Liceum Ogólnokształcącego także w Poznaniu. Bardzo dziękuję za rozmowę.
<laughs> Dziękujemy również.
Dziękujemy.